Końcówka roku zawsze wywala na powierzchnię to, co było niezaopiekowane przez ostatnie miesiące. Grudzień ma swoją własną dynamikę i to niezależnie od tego, czy jesteś w Polsce, czy w Hiszpanii. Ciało zaczyna mówić głośniej, emocje wracają intensywniej, pojawia się zmęczenie, napięcie, chaos. I to wcale nie przez zbliżające się święta. To jest domykanie całego roku. Mózg nie toleruje otwartych pętli. Układ nerwowy nie toleruje niewyrażonych emocji. A grudzień jest jak lustro. Pokazuje wszystko, co zostało zepchnięte na bok. Pamiętaj, nie wejdziesz w nowy rok z inną energią, jeżeli nie zatrzymasz się i nie zobaczysz, co niesiesz. Jutro pójdziemy z tym głębiej.